Otoczona pięknym lasem, otoczona śpiewem drzew.
Cześć, ja jestem Tomek.
A ja Kacper.
Jesteśmy uczniami Publicznej Szkoły Podstawowej imienia Władysława Stanisława Reymonta w Wysokiej. Zaprezentowaliśmy Wam nasz hymn, który napisał jeden z naszych absolwentów. Dzisiaj opowiemy Wam trochę o naszej szkole, a dokładnie o różnych proekologicznych akcjach i działaniach, które się tu dzieją. Pod koniec filmu postaram się Was przekonać, że to właśnie nasza szkoła zasługuje na nową ekopracownię.
A więc do rzeczy.
Nasza szkoła to miejsce kameralne. Niewielki, ale pięknie położony budynek znajdujący się na terenie wsi o uroczej nazwie Wysoka w powiecie polkowickim. Zacznijmy może od tego, co najważniejsze, czyli od misji i wizji naszej szkoły.
A brzmi ona: jesteśmy szkołą bezpieczną i ekologiczną. Tomek, a jak na co dzień dbamy o środowisko?
To proste. Segregujemy śmieci, nie marnujemy wody i oszczędzamy prąd. Ponadto nasza szkoła ogrzewana jest piecem na biomasę, a stan czystości powietrza kontrolujemy za pomocą specjalnego czujnika, który jest umiejscowiony na dachu naszego budynku. Regularnie dołączamy się do akcji Sprzątanie Świata oraz świętujemy Dzień Ziemi. W tym roku pod hasłem Sprzątamy dla Polski.
Jurek, nie rób tego!
Czego mam nie robić?
Nie zaśmiecaj ziemi!
Ale to nie wszystko.
Od wielu lat uczniowie naszej szkoły biorą udział w akcjach, konkursach, zbiórkach i warsztatach o charakterze ekologicznym.
Przykłady?
Proszę bardzo. Uczniowie naszej szkoły w ramach konkursu Przemkowskiego Parku Krajobrazowego tworzyli odpadoludki. Dbamy o zdrowe odżywianie naszych uczniów. Organizujemy dni owocowo-warzywne oraz spotkania z dietetykiem.
Braliśmy udział w konkursie o tematyce przyrodniczo-wędkarskiej, ale się tam działo.
Organizujemy ciekawe warsztaty, np. opowiadające o fascynującym świecie pszczół. Od wielu lat organizujemy również spartakiady sportowo-ekologiczne dla klas młodszych. Bierzemy udział w warsztatach ekologicznych Przemkowskiego Parku Krajobrazowego w Piotrowicach oraz regularnie odwiedzamy znajdującą się tam bazę edukacyjną. Uczestniczyliśmy w ogólnopolskim projekcie edukacyjnym Z darami natury świat nie jest ponury. Niestety do tej pory nie mam prawdziwej pracowni przyrodniczej na terenie szkoły. Zwycięstwo na konkursie na ekopracownię pozwoliłoby nam lepiej rozwinąć swoje pasje i wiedzę przyrodniczą.
Mamy to!
Marzymy o ekopracowni w zielonym sercu szkoły.